No więc dłubię sobie takie małe plastikowe kratownice. Jak pokazałem w internetach, to pojawiło się pytanie, jak giąć plastik. Gimby nie znają, ale kiedyś w kartonowych modelach było zawsze napisane, że jak chce się zrolować jakiś kawałek kartonu, to trzeba go przeciągnąć na krawędzi nożyczek. Z plastikiem właściwie jest dokładnie tak samo. Jak chce się wygiąć w łuk, no to jest akurat cienki profil, ale no będę go wyginał, to trzeba zmiękczyć. Najlepiej w obie strony, bez względu na to, czy się będzie wyginało w jedną, czy robiło bardziej finezyjne i skomplikowane kształty, ale po prostu w ten sposób, przeciągając po krawędzi, zmiękcza się plastik. Robi się plastyczny i nie pęka, nie łamie się. Nie z każdym to działa. Wiadomo, że im grubszy profil, tym trudniej jest go w ten sposób zmodyfikować, zmęczyć, bo pęknie, ale tutaj wyginałem, to jest chyba 1,5 mm. Musiałbym sprawdzić. Tak, 1,5 na 1,5 mm. Też się da, tylko trzeba robić to zdecydowanie wolniej. I krawędź też nie powinna być bardzo ostra, bo wtedy będzie się skrobało i zdrapywało plastik, a nie go zmiękczało. Ale przeciągając raz w jedną, raz w drugą i tak dalej, i tak dalej, do skutku można sprawić, że plastik się wygina. Oczywiście to nie jest tak, że on będzie się wyginał jak guma, on w pewnym momencie mimo wszystko pęknie, jak bardzo by zmiękczony nie był, ale zwijać można go całkiem, całkiem solidnie. A jeżeli chodzi o konkretnie tę kratownicę, to najpierw sobie narysowałem jej wymiary, środek na pręcikach odpowiedniej długości. To wszystko dobierane na oko. To jakbym chciał robić coś porządnego, model redukcyjny, to bym sobie to solidnie rozrysował, to wystarczyło mi z grubsza, bez większej precyzji, tak na oko, żeby było w miarę równo. Wyznaczyłem środek, więc po przyklejeniu pręcika w ten sposób najpierw z jednej strony przykleiłem, potem wygiąłem, przykleiłem z drugiej i wyśrodkowałem tak, żeby narysowany na samym środku pręcika wyznaczony środek pokrywał się ze środkiem rysunku. Złapałem cyjanoakrylem i cała konstrukcja potem już się wzmocniła dzięki tym poszczególnym belkom, które wkleiłem. Na koniec, jak już miałem całą gotową kratę, to jeszcze podgrzałem suszarką do włosów delikatnie, co z jednej strony najpierw zmiękczyło plastik, potem go utwardziło. Nie można przesadzić, bo plastik może się nawet od suszarki do włosów wypaczyć, pogiąć. W każdym razie wyginanie jest proste. Zacząć wyginanie profili polistyrenowych trzeba od ich zmiękczenia.